Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie i widzę, że jest tutaj jakaś zmiana klimatu, nie wiem, o co chodzi. You're still alive? Do you really believe that you can defeat these castles? Castles. Castles? Liczba mnoga. Dobra, nieważne. Beware! Jest troszkę zmiana klimatu, wygląda nam to nieco inaczej. Wow! Serio? A, to po to to dali. <clears throat> No właściwie nie do końca po to, ale, ale, ale zużyłem. Prawie. Zaraz zużyję. <clears throat> Jedziemy. Nie dam się tak łatwo. Uuu, tu kolce. Tam bolce. Grozą powiało, ale okej. Nic fajnego tu już nam się nie uda zdobyć. O, skończyło się. Zawsze tak jest. Warp. Wow, jakieś, jakieś zamieszania. Dwie kule na dziewięć. Tu nie doskoczymy z tego, nie? Nie, chociaż minimalnie. Wygląda, jakbyśmy byli prawie... What the heck is this? Jeee, daliśmy radę. I co teraz? Nie wiem, co teraz. Ale ogniste kule, które wywołaliśmy nie wiem w jaki sposób. Nie wiem, jak to się stało, ale już któryś raz w tej grze mi się udało mieć nad głową te ogniste kule i nie wiem, nie wiem, nie wiem jak i nie wiem po co. Dobra. <clears throat> I... Czemu nie mogę ich trafić jak człowiek? Jak człowiek Eskimosa. No, jest. Ok. Już myślałem, że wbiegłem w kolce. Dobra, patrzymy, co jest na dole. I zaraz na górę wrócimy. Eee, przełącznik. BUM! Złe pingwiny zagłady. Jest odwrotnie niż było. Nie. O, tak. Jedno z podstawowych ustawień. Dziwne. Dobra, zobaczmy, co to w ogóle jest, bo mam wrażenie, że tą kulę sobie zostawimy na potem. Nah! Skakanie po tych żelkach jest złe. Ale dobra. Dają, to biorę. Nie będę taki.
Nie. Złe pingwiny zagłady. Nie! Czy ja się muszę na to nabierać za każdym razem? Praktycznie. Nie, nie! Inaczej. Nie mogę stąd wrócić. A. A. Takie podchwytliwe to. Dobra, wróćmy się i zobaczmy, co tu miało być na górze, bo... Bo na razie poszarżowaliśmy w coś, co miało być bonusem, a okazuje się zwykłym rozwinięciem planszy. A jednak odhaczyłbym standardowe rzeczy. Aha. Aha, no, no, no okej. Szału nie ma. Ale i tak jest fajnie. Jeszcze jest bonus? Co tu jest? Big Jump, watch your toes. Dobra, zostawiamy to na potem. Czyli tu mamy iść. Mam dzisiaj jakąś tendencję do ładowania się na dalszy fragment planszy z myślą, yy, że idę po bonusa. Jakoś, jakoś, jakoś to jest inaczej. Czyli tu będzie bonus. Albo tu będzie bonus. Nie wiem nawet, co się miało pojawić. Zamordowałem zbyt szybko. Nie! Nie, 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 nie. Panie pingwinie locie, latający pingwin. Co, co, coś czaderskiego. A, kluczyk, wszystko dla kluczyka. Geronimo. Bojowe pingwiny zagłady są. Ale nie one na... Ua, nie ona. B, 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 nie one? Nie ono? Nie, nie ono nam chodzio. Chodzio nam nie ono. Dobra. Też spadaj. I co nam tu fajnego dadzą? Może tu będzie ta dziurka od klucza. Czy ja właśnie dostałem z... Oba klucze mam teraz. Dostałem właśnie z dzidy na dzień dobry. Nie wiem, nie wiem czemu sobie to zrobiłem. Ale okej. Jakieś tam potki z życiem jeszcze były, z tego co pamiętam.
Będą jak znalazł. Fajnie, że teraz mając te dwie buteleczki na sobie białe, mógłbym mieć takie podwójne y, promienie gamma. Podwójne promienie y, piorunowe. Yeah! Yeah! A. Tle dalej lodowo. Zimno. <clears throat> Prawie jak za oknem. Dobra, nie, za oknem nie jest aż tak czadersko zimno. Za oknem nieco cieplej jest. Taka późna jesień. <laughs> Chociaż powinna być ostra zima, ale jest późna jesień. Nic tam wyżej nie ma. Nie ma. Nic tu innego nie ma, naprawdę? Tylko warp? A. You have found my secret treasure room. Of course I did. Of course I did. Jedziemy. Okradam mu zamek za zamkiem. Boom! Warp. Beam me up, Scotty. I gdzieś tu jeszcze powinny być zielone buteleczki. Coraz mniej zielonych buteleczek. Wciąż... Tu miałem... Aha, jednak, jednak się nie, nie zacięliśmy. Dobrze jest? <laughs> Dobrze jest. E, czy gdzieś tu były zielone buteleczki? Jest ich coraz mniej. Jest dalej sporo białych, co oznacza, ni mniej, ni więcej, że podnosi nam się powoli poziom trudności. Poziom trudności nam skacze w górę. Mm, co prawda wciąż mamy możliwość mocnego bronienia się za pomocą białych buteleczek, ale coraz mniej życia. Na razie to jest takie gradualne, że praktycznie tego nie czuję. Dalej mam cały czas jakieś tam siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent życia. To pff, sporo jest. Aha, tu mam uważać na... Serio? Jaki, jaki dziad! Jaki potwór! Jakie pułapki nas zastawiał. Ha. I teraz popełniłem błąd, pozostawiałem sobie na później trochę tego, tak? Tak. Nie wiem gdzie. Dobra, <clears throat> tu nie, to jest pętla.
Tu wcześniej może coś? Dobra. Tędy się nie da. Tędy też. Serio? Serio, Wizzu? Tyle lat w platformówkach i dalej się nabierasz na takie ta tanie triki? Okay. Wydaje mi się, że tu to my byliśmy przed chwilą. Tu spadliśmy, otworzyliśmy sobie wyjście, więc jest nie najgorzej. Tu jest jump. Tam był ten warp. Tu były te wieże. Wieże, były wieże. Tam nic więcej nie było. Chyba że tu coś więcej było, czego nie podniosłem. Ale nie, o ile dobrze pamiętam, nie. Więc pozostałe dwie kule muszą być z tamtej strony. Chyba że są przed pierwszym przejściem i ich nie wziąłem, bo nie wiem. No teraz to tak jakby nieco, nieco bardziej krucho z życiem. I widzę, że mam spory problem z unikaniem przeciwników. Ale dobra. Jest najgorzej. <clears throat> Dobra. Odwrotność tego, co było? Nie. Standard? Nie. Yy, to... Nie. Dobra, co zostało po kolei? Jedna w dół. Dwie w dół. Ta w dół. Trzy w dół. O, jest. Okej, myślałem, że to będzie bardziej podchwytliwe. Ja wam dziękuję za uwagę, hej! Zniknął. I coś powoli. Coś z tym razem z nagrywaniem nie chciało mi ruszyć. Not fast enough. Not bonus. No bonus. Nie not bonus. I zastanawiam się, jaki będzie makabryczny asynchron na nagraniu tym razem, ale coś wymyślę. Ło, jakie czachy w tle.